I strony Tomek, a ze mną jest?
Tyle, Mordi!
No Tymek albo Mordi, nazywajcie go jak chcecie. Wiem, że filmik na razie trwa bardzo krótko, ale zaczynajmy. Dalej zaczynaj.
Ty to naprawdę wyślesz na YouTube?
No. Ja cię muszę mieć na jak najciszej, bo tak to mnie nie będzie słychać.
A mnie słychać? A potem...
Słychać cię, leciutko słychać. Dobra, dawno nie grałem w Brawla, a to jest mój drugi odcinek, bo pierwszy wykasowałem, bo to była totalna porażka, bo nie wiedziałem, jak siebie nazwać, to potem po prostu po imieniu się nazwałem. No Spike gra i to jest jakiś totalny noob, bo go El Primo zabił.
Okej, mam już tego, mam ulta włączonego. Mam ulta włączonego. Jakby co. Okej, dobra.
Ej, ale ja muszę uzbierać ulta.
Ale ja w sumie też mam spoko ulta.
Ej, może idziemy na Broka tam.
Oj, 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 sorry.
Nie. Tutaj są dwa power cube'y. O, mamy 8 power cube'ów.
Oj, prawie. No, to. On jeszcze jego. On ma dużo parkingu. Wszystko dobrze. Zaraz się spełni jak no. Ja, dobrze, że odbiłeś. Szybko, ja go zrobię.
O, tutaj jest El Primo, tutaj jest El Primo, tutaj jest El Primo. Ultem go zabiłem.
I szybko tu jest.
Dobra, pierwsza arena wygrana bez problemu. Plus 9.
O, spoko, mogę tą dużą skrzyneczkę i mamy, nic nie mamy. Ja cię. No, jakie to drogie. Ej, wiesz co, i zagramy tego, mam 3000.
Nie biorę Shelly, bo jest fajna.
A potem zagraj Piperem.
Bo też ma duży zasięg i mi dużo zadaje to. Dobra.
O, zobacz, jesteśmy w raju.
Jesteśmy w raju, a prędzej, dopóki my tego nie zniszczy, i tak zostaje nam ostatnia skrzynka. Po co ty tam... Ej, no Rosa tu idzie.
To bardzo długo.
Tamta Rosa chodzi tutaj. Ej, tam jest Rosa i Brock.
Ona...
Tam jest Rosa i Brock.
Tam jest ten, tam jest ten. O, tu jest ktoś.
Tam jest Rosa i Broczek. Bo tam jest Rosa i Brock. A Brock to jest ze mną.
A Brock, a kto jest lepszy, Rosa czy Brock? Oh no.
O nie.
Tam jest jakaś Piper. Nazywa się Piper.
Ale mam taki... To dobrze, Tomek.
O 2%. O.
Zaraz szybko ładuję.
Ej, pomóż może. O, ładnie to zrobię. A zaraz zginę. Ła, to bolało.
Nie.
W Rosę.
Ej, nie. Ej, prawie mam...
2, 1, dobra, spawn.
Ile ja HP zadaję? Ja 2000.
Ej, a oglądałeś filmiki Wojtka na YouTubie? On się nazywa Wojtek Rybarczyk. I ja mu dałem subskrypcję ze dzwoneczkiem. Ma parę filmików z... Ma jeden chyba, on ma jakieś 3 filmy z Brawl Stars i jeden film
Pomóż mi! Szybko! Prawie! Ulta mam!
Ultomom. Takie Ultomom, Ultomom, Ulto! Wielkie starcie.
Ej, prawie go mam! Nie!
Janusz cię zabił.
Jakiej!
Dobra, dzisiaj próbuję na opening coś zbierać.
A wiesz, że mam za frienda, ty mam jeszcze
Dobra, otwieram skrzynkę.
A wiesz, że on teraz gra?
Nie no.
Rank.
Ej, no wiesz, że potem będę mógł to dać na YouTube'a.
Zbieraj. Ej, graj Piper.
Piper, ale ona jest nudna.
Gdzieś trochę piłki.
Ej, po co ty piszesz, jak mamy włączony telefon do siebie?
Nie wiem, tak żebyś nie słyszał.
O, mam fajny spawn normalnie.
Mam więcej HP?
Dobra. Piper chce się nawalać. Moja mama mówi, że księżniczki się nie biją. Ale jestem przeciwnością.
Bo tylko, że ta jest brutalna.
Dobra, to ja spierdalam.
Akurat ta jest brutalna.
Dobra, tam jakiś Dynamike.
O nie, Dynamite. Zły Dynamite.
Ła, zabił mnie. O, idź, idź tam, idź, szybko.
O, dzięki. O, rozwaliłem.
No ten Brock to jest jakiś noob.
O.
5, 4, 3, 2, 1, spawn.
O nie. Czemu?
I do ty droga.
Jestem księżniczką. Księżniczki się nie bije. Nie, to jest trutka.
200 HP mi zostało.
Spierdalaj, gruba się.
Okej, dobra, szybko. No.
Po co ty się kampisz? Tutaj stań, tutaj stań.
Oj, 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 oj.
Uciekaj.
Ile to zadało?
Spierdalaj tak zwane.
No to, oj, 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 oj.
Dobra, rozwalone.
O. Oj, o nie. Tylko, że są dwie osoby.
To być wielkie starcie.
Brawo, prawie go miałeś, tylko że... Dobra, drugie miejsce.
I wiesz, że można nagrywać albo z kamerką, albo bez kamerki? Ja nagrywam bez kamerki.
To będzie na YouTube?
A i wiecie, jak się nazywa ten klan, gdzie ja jestem? Ja właśnie niedługo dołączę do Morda Clanu, bo właśnie ten Mordicz Noob jest właśnie w tym klanie.
No.
I on nobi normalnie.
Piper jest słaba. Ty lubisz pewnie księżniczki.
Sami każe z nią grać, to czemu? Zabierz tego Power Cube'a pieprzonego.
Księżniczki, że ją grasz, ty nobie jeden.
No to ty go zabij w takim razie.
O, mam ulta. Oj, ale to użyłem, brawo ja.
Słaby.
O.
Widzisz, księżniczka potrafi zabijać, a nie jakiś noob.
Oj, no hita miałem. O, jakie dynamity.
Ała, jakiś dynamite.
Jakie dynamity, brawo. Oj, mam ochotę, mam ochotę. Dobra, tu jeszcze.
Elo.
Oj, trochę to listów. O, jaki on mądry jest.
10 power cube'ów.
O,
I co? Przegramy? Beze mnie wygramy. O nie, zaraz będą...
wiesz, że...
Co? Tamten Brock nie ma ani jednego power cube'a. Jaki noob.
O, i 11.
Idzie jeszcze na takich prosów. Tu, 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 tu. Masz ją tam, tam, łap, łap ją.
O, prawie ją mam. O, dobra, spoko. Na hita ją mam.
Dobra.
Ej, tam się...
Ej, tam są jakieś noby bez żadnego power cube'a. Nie no, obronny.
No
Gówniarz obronny.
dobrze, Tomek, wygraliśmy to.
Ej, a jak mam się nazywać? Tomek czy Tomika?
Tomkę.
Dobra.
Będziesz miał pewnie mało subów.
Czekaj, co tu?
To teraz przejdę do tego klanu. Sami zobaczycie na odcinku.
Ej, dlaczego Łukasz ma pucharów?
Patrzcie, bo jestem Regosz Regosz. O, tutaj mają gości z kliku.
Ej, dlaczego Łukasz ma więcej pucharów niż ja?
Ale tam opuszczam klan.
A wiesz, że Łukasz ma...
Regosz Regosz. A szukaj klubów i patrzcie. My, O, R, D, A, C, L, A, N.
Ej, jest coś głupie.
O tutaj. Widzicie? To jest ten klan.
A to dlaczego?
To jest youtuber. To jest youtuber też.
A wiesz, że Łukasz jest lepszy ode mnie? Ode mnie, bo pewnie dużo roz... Co tu?
No, siódme miejsce, nie najgorsze. Co? Łukasz jakiś jest przede mną, a znacie takiego youtubera jak Wojtek Rybarczyk? To jest właśnie ten Łukasz. Nienawidzę go, to jest mój brat młodszy, jakby co.
Kurwa, Antek.
Co? Ej, wiesz, że Wojtek, czyli ten Łukasz, ma ma El Primo na 15, na 12 randze?
Ej, a wiesz, że Antek ma Leona?
Serio?
A nie, wiem, że. Nie, Antek, Nie ten Antek, wiesz?
Ej no, ten filmik już trwa 11 minut, to może kończymy? Czy ostatnia arena i kończymy?
Dobrze,
Ostatnia arena? Głosujcie tutaj teraz w komentarzach, według mnie będzie jeszcze jedna arena.
zapraszamy.
To dobra, gramy. Kończymy, czy jeszcze dalej nagrywamy?
Dobra. Jak chcecie, możemy wrócić do kolejnego filmu. Następny film będzie niedaleko. Będzie jakiś minutę po
Nie, to jest ostatnia walka w tym odcinku. To jest ostatnia arena w tym odcinku. I koniec.
Okej,
Otworzyłem dwa zwykłe boksy.
zapraszam jeszcze na kolejny film, ale najpierw musimy przeglądać, żeby to wyszło na YouTube, więc nie lękajcie się.
Nie, bo to mam pytanie. Wojtek, mój brat nagrywa ten z tej samej aplikacji i jakoś ma już na YouTubie swoje filmy.
Ile ma? A ile ma subów?
Ja dałem mu jeden sub.
On ma jeden sub. I tak nie
No co, to jest moja rodzina.
To są noby. To masz, ja masz go na jednego, na dwa suby. O, uważaj, mam chatę.
O.
O, popugaj najmajstry. Oj. Patrz.
Dobra. Nie jestem takiego niku.
A 5 power cube'ów to mało?
O, ja myślę, że mało.
Potem jak znajdę jakąś aplikację, żeby nagrywać z Minecraft, to będę na kompie, to oczywiście będę nagrywać z kompa. Cześć.
Czekaj, mam to.
Jestem Janusz.
O nie! Dobrze, to oj, mam mało HP, mam mało HP. Czekaj. Odrodzę się. Ale rzucam rękami, to jest super. Słabo dance. O, tam są.
O 10 power cube'ów to nie mało.
Mówię.
Oni tylko 4 i 0.
O, wygraliśmy.
Jakie nubki.
Oj. Dobrze, najpierw
O plus 9, bo to plus 9. Dobra, to chyba koniec tego odcinka. To...
teraz sprawdź, jak zadziałał ten film.
No dobra, to 3, 2, 1.
Ja zrobię.